Ł K S Łódź. Największe rozczarowanie tego sezonu w Ekstraklasie. Czy już możemy powiedzieć, że ta drużyna spadła, czy jest jeszcze jakaś nadzieja? Czy Piotr Stokowiec jeszcze poprowadzi ten projekt do sukcesu? Cześć, witajcie, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dzisiaj osobny materiał poświęcony właśnie rycerzom wiosny. Natomiast niestety muszę mówić o Ł K S-ie w takich bardzo smutnych nastrojach, no bo wiadomo, jaka jest tabela, ta drużyna zamyka rozgrywki Ekstraklasy i generalnie gra piłkę tragiczną. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby ta drużyna gdzieś tam wstała z kolan i na samym końcu utrzymała Ekstraklasę, natomiast historia zna wiele przypadków. W tym materiale spojrzymy na lata ubiegłe, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o ekipy, które ostatecznie spadły, a po szesnastu kolejkach, gdzie się znajdowały w Ekstraklasie, jak wyglądają liczby Piotra Stokowca jako trenera Ł K S-u, no i jakie są, powiedziałbym, prognozy na przyszłość. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na bilanse Piotra Stokowca jako szkoleniowca Ł K S-u. Jak widzicie, poprowadził drużynę z Łodzi w sześciu spotkaniach, pięć meczów Ekstraklasy, a także jedno spotkanie Pucharu Polski. Porażka na inauguracji z Lechem Poznań, później wysokie lanie od Górnika Zabrze, porażka z Rakowem Częstochowa w Pucharze Polski, natomiast no, do dziewięćdziesiątej minuty oczywiście był remis, ale na samym końcu gdzieś w dogrywce medaliki trafiły dwie bramki. Pechowa porażka ze Śląskiem Wrocław, no bo ten gol stracony w ostatniej minucie, remis z Piastem Gliwice i porażka ta ostatnia z Zagłębiem Lubin. Zapominając o tym remisie z Piastem, no bo to jest, umówmy się, ostatnio oczywista oczywistość, bo Piast właściwie remisuje na potęgę i dwanaście już razy dzielił się punktami z ligowymi rywalami. Natomiast tak naprawdę no jest to wynik tragiczny i nie chce mi się wierzyć, że Kazimierz Moskal, który przecież wcześniej był trenerem Ł K S-u, uzyskałby taki sam wynik z tą drużyną. Ostatecznie władze klubu nie dały mu szansy, postanowiły, że trenera zwolnią, wezmą kogoś z karuzeli, no i Piotr Stokowiec właśnie w roli strażaka, natomiast na ten moment no, ten plan absolutnie nie wypalił. Jeżeli chodzi o łączny bilans Piotra Stokowca w tych ostatnich meczach, jeden remis, pięć porażek, bramki pięć siedemnaście, także mówimy tutaj nie tylko o tym, że drużyna właściwie cały czas przegrywa i regularnie zbiera baty, ale też wygląda bardzo źle z tyłu. Ta obrona jest rozregulowana i widać, że też Piotr Stokowiec nie ma specjalnej koncepcji na to, jak ma wyglądać ten blok obronny. Nie ma też takiej, powiedziałbym, hierarchii na poszczególnych pozycjach. Nie wiadomo, kto jest liderem. W ostatnich meczach odstawiony między innymi Nacho Monsalve, a więc jeden z wyróżniających się obrońców w tamtym sezonie Fortuna pierwszej lidze i też nie mam takiego przekonania, że to był piłkarz, który gdzieś wybitnie zawalił, no bo decyzją Piotra Stokowca został odsunięty, w, powołany, powiedziałbym, na pozycję środkowego obrońcy między innymi Marciniak, no i też zawodnik, który, mówmy się, regularnie gdzieś popełnia wiele błędów. Natomiast jakby dyskusja o Ł K S-ie to jest temat długi i szeroki. Myślę, że tutaj warto się skupić na tym, jakie ta drużyna w ogóle ma przed sobą perspektywy. Zwróciłem uwagę na to, jak wyglądały sezony dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, a także dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i zwróćcie uwagę, że drużyny, które na samym końcu spadły z Ekstraklasy po szesnastej kolejce, również wyglądały kiepsko. To jest kolejno Wisła Kraków w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, Bruk-Bet, a także Górnik Łęczna. Biała Gwiazda zajmowała miejsce czternaste, ale miała punktów siedemnaście. Bruk-Bet miał na tym etapie sezonu punktów dwanaście, Górnik Łęczna punktów dziewięć. Dla oczywiście przypomnienia powiem tylko, że Ł K S zebrał tylko osiem punktów po szesnastu kolejkach, a więc bilans zdecydowanie najgorszy, jeżeli sobie porównamy wszystkie te historie z dwóch poprzednich sezonów. No i oczywiście jeszcze sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, Wisła Płock, znamy ten przykład, punktów dwadzieścia pięć po szesnastu kolejkach, miejsce ósme. Lechia Gdańsk miała punktów aż siedemnaście, natomiast Miedź Legnica, e, która miała punktów dziesięć, zamykała wówczas tę tabelę, oczywiście na samym końcu spadła. A więc mówimy o historii Ł K S-u jako takim, powiedziałbym, przykładzie dość szczególnym, bo nikt tak mało punktów nie zebrał i tym bardziej e, można powiedzieć, że ta misja utrzymania się w Ekstraklasie jest niemożliwa. Oczywiście, no wiadomo, można gdzieś zacząć na samym końcu punktować i e, mieć fenomenalną wiosnę i na tej podstawie wierzyć, natomiast póki co absolutnie nie ma ku temu żadnych sportowych argumentów. Znamy też oczywiście Piotra Stokowca, pamiętam tę jego płomienną wypowiedź.
Człowiekowi. Duża część tych chłopaków i tego sztabu, gdyby nie my, to byście dzisiaj zapierdzielali do, do Niepołomic na, na mecz.
Natomiast generalnie myślę, że ten e, trener absolutnie nie radzi sobie w Ł K S-ie i też oczywiście nie chcę jakby obarczyć całą winą jego, natomiast też myślę, że trzeba się pochylić w stronę zarządu, a więc klubu, który powołał tego trenera i który zdecydował autorytarnie o zwolnieniu Kazimierza Moskala, bo w mojej opinii, to znaczy ja generalnie nie jestem nigdy entuzjastą zmian trenerów, natomiast tym bardziej, jeżeli klub awansował, myślę, że szkoleniowiec powinien otrzymać szansę. Podobna historia zresztą była w Ruchu Chorzów, gdzie zwolniono Jarosława Skrobacza, natomiast myślę, że trener, który wypracował awans, a więc tak jak w Ruchu Chorzów, czy tak jak w Ł K S-ie, powinien zasłużyć na taki dodatkowy kredyt zaufania i człowiek, który przecież znał tę szatnię, znał tych zawodników, jak nikt inny powinien właśnie zarządzić tym kryzysem. W Ł K S-ie postanowiono inaczej i też widzimy tego efekt. Drużyna gra po prostu słabo, to jest jakieś błądzenie bez mapy i odwracają się też powoli od tej drużyny kibice. Widać też, jak wyglądają te trybuny, które no właściwie w tym meczu z Zagłębiem były niemalże puste. To jest naprawdę obrazek smutny, ale co gorsza, nie ma absolutnie żadnych pozytywnych perspektyw. Nie ma też wątpliwości co do tego, że Ł K S obecnie jest najsłabszą drużyną w Ekstraklasie. Oczywiście też no, ta konkurencja nie jest zbyt, powiedziałbym, wymagająca. Mówimy o wszystkich beniaminkach, którzy okupują miejsca w strefie spadkowej. To jest kolejno Puszcza Niepołomice punktów trzynaście, a także Ruch Chorzów punktów dziewięć. Natomiast też fakty są takie, że jest to, powiedziałbym, jakaś taka przestrzeń dla drużyny Ł K S-u, żeby też wykorzystać fakt, że inne ekipy, które awansowały do Ekstraklasy, sobie nie radzą i przede wszystkim w tych bezpośrednich starciach udowodnić, że rzeczywiście Ł K S chce pozostać najdłużej w Ekstraklasie. Jeżeli chodzi o ten kalendarz, a więc najbliższe mecze ekipy z Łodzi, to jest przede wszystkim spotkanie ze Stalą Mielec, mecz arcytrudny i w którym, umówmy się, nikt nie będzie wymagał od Ł K S-u wygranej, natomiast myślę, że dobrej gry to na pewno, a więc spotkanie z Legią Warszawa I na samym końcu spotkanie z Ruchem Chorzów. Dodajmy tylko, że już oczywiście Ł K S z Ruchem Chorzów grał na początku tego sezonu, wówczas lepsi byli niebiescy, a więc jest szansa na rewanż, natomiast przede wszystkim na inkasację trzech punktów. Jak to się mówi, to jest mecz naprawdę chyba nawet nie o sześć, tylko o dziewięć oczek, bo oczywiście konfrontacja z bezpośrednią ekipą do rywalizacji, jeżeli chodzi o pozostanie w Ekstraklasie, także myślę, że te najbliższe mecze dla Piotra Stokowca będą absolutnie kluczowe. Jestem też ciekaw, czy to będzie taki moment, w którym faktycznie włodarze Ł K S-u zastanowią się, czy jest sens dalej tkwić w tym związku, a więc Piotr Stokowiec, Ł K S Łódź, i czy ewentualnie zastanowią się nad takim powrotem Kazimierza Moskala. Z pewnością pod wieloma względami byłoby to niepoważne, natomiast zastanawiam się, jeżeli faktycznie Ł K S można uratować i można sprawić, żeby ta drużyna w Ekstraklasie została, to czy Moskal nie jest jedynym człowiekiem, który potrafi to zapewnić. Historia już przecież znała podobne przypadki, czytaj chociażby Jan Urban, który odszedł z Górnika, żeby później go po sezonie ratować. Oczywiście tamta też historia, jeżeli chodzi o gabinety, jest absolutnie inna. Mam wrażenie, że Ł K S jest dużo zdrowszym pod tym kątem klubem, natomiast myślę, że ktoś tutaj popełnił masę błędów. Przede wszystkim popełniono też decyzję z dużym pośpiechem, pod wpływem pewnie impulsu, bo Ł K S wyglądał słabo, ale teraz mówiąc wprost, wygląda tragicznie. Ja oczywiście kibicuję każdej z drużyn, czy to jest Widzew Łódź, Ł K S czy inne ekipy, także tutaj nie powiedziałbym konkretnie kibicuję jakiejś drużynie, natomiast chciałbym, żeby faktycznie ten Ł K S grał tak jak w minionym sezonie, kiedy ta ekipa wywalczyła przede wszystkim awans z pierwszego miejsca i imponowała dużą skutecznością. Też ta gra w środku pola była dobra, do czego też chciałbym nawiązać, bo nawet Kazimierz Moskal, pytany o to, dlaczego nie funkcjonowało to tak, jak powinno w Ekstraklasie, mówił, że właśnie ta druga linia była kwestią kluczową w sprawie tego, że Ł K S nie radził sobie w Ekstraklasie. Przypomnijmy, że z tych piłkarzy środka pola został właściwie tylko Michał Mokrzycki, odszedł z Ł K S-u zarówno Trąbka, jak i Kowalczyk. To byli piłkarze też kluczowi, no wiadomo też, jak Trąbka sobie radzi w Stali Mielec, nie najlepiej. Natomiast okazuje się, że jak wyjęto z tej drużyny dwa kluczowe elementy, no to ona już wygląda zupełnie inaczej. Drugą i pewnie ważniejszą kwestią też są te warunki w Ekstraklasie. To jest liga niebywale bardziej wymagająca pod kątem fizycznym, taktycznym, no i ogólnie mówiąc sportowym. Jeżeli chodzi też, bo tak sobie sprawdzałem, o takich trenerów, którzy mają złotą rękę i którzy potrafią gdzieś stworzyć em, coś z niczego i sprawić, że faktycznie klub zacznie grać świetnie i mają coś takiego w sobie, że ten efekt nowej mioty po prostu zadziała, no to w tamtym sezonie zerknąłem sobie na tych szkoleniowców, no to jest przede wszystkim Aleksandar Vuković, który z Piasta Gliwice stworzył naprawdę dużego potwora. Ta ekipa grała świetnie na wiosnę, objął drużynę, kiedy zajmowała czternaste miejsce i na samym końcu finiszował na lokacie piątej. Podobna historia z Janem Urbanem, który trafił ponownie do Górnika Zabrze w marcu. Górnik był wówczas piętnasty, a na samym końcu zajął szóste miejsce. No i też, jak widzicie, Kamil Kuzera przejął tę drużynę, kiedy ona była ostatnia w tabeli, miejsce osiemnaste i na samym końcu finiszował na lokacie trzynaste, a więc mówiąc wprost, da się, natomiast mówiąc też szczerze, nie wiem, czy w Ł K S-ie da się z Piotrem Stokowcem. I tak jak mówiłem, nie chcę też jakby obarczać całą winą tego szkoleniowca, natomiast myślę, że tutaj kto inny powinien odpowiadać za wyniki tego klubu. Bardzo kibicuję Ł K S-owi, no i chciałbym, żeby gdzieś ten klub dał sobie radę, Oczywiście pewnie też sporo osób mi wytknie, że typowałem Ł K S przed sezonem do spadku. Miałem taką zabawę na kanale, natomiast wiadomo, no kogoś trzeba było typować. No i coś czułem, że niektóre drużyny po prostu będą sobie gorzej radziły. Mówię tutaj w porównaniu Fortuna Pierwsza Liga do Ekstraklasa. Typowałem Puszczę Niepołomice, także właśnie Ł K S Łódź. Na ten moment gdzieś tam te moje typowania przed sezonem się sprawdzają. Natomiast chciałbym, żeby ten Ł K S podjął rywalizację, żeby nie było takiej historii, że na przykład w lutym albo w marcu już będziemy znali na sto procent pierwszego spadkowicza w Ekstraklasie, no bo to przede wszystkim sprawi, że większość drużyn się rozleniwi, no i generalnie też ta cała rywalizacja sportowa będzie na niższym pułapie. Tak to wyglądało w skrócie, a więc taki materiał w sprawie Ł K S-u, trochę o liczbach, trochę o Piotrze Stokowcu, natomiast też nie chcę, żeby to był taki materiał, powiedziałbym, sylwetka, więc co się w Ł K S-ie nie zgadza, to jest tylko Piotr Stokowiec. Jakby dużo tutaj jest historii. Mam nadzieję, że te trzy najbliższe mecze, no przede wszystkim ze Stalą, a także z Ruchem, będą dla Ł K S-u korzystne, no bo to będzie oznaczało naprawdę, że będzie jakieś takie światełko w tunelu w tej przerwie zimowej, która też powinna być takim momentem dla Ł K S-u, w którym klub zacznie aktywnie rozglądać się za ewentualnymi nowymi wzmocnieniami, bo z pewnością kilku nowych zawodników by się przydało. Liczę też, że kasa klubu nie jest pusta i kogoś fajnego tutaj Ł K S wyciągnie, natomiast to oczywiście jest melodia przyszłości. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. Czy waszym zdaniem Ł K S faktycznie spadnie? Weźcie udział w sondzie. Stworzyłem taką ankietę na karcie społeczność, także głosujcie koniecznie, e, co myślicie w tym temacie. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.